Przedstawiam Wam urządzenie, które może mieć decydujące znaczenie dla bezpieczeństwa na drogach. A jakie to urządzenie? Alkomat. Navitel A L C zero jeden Black. Jest to urządzenie, które umożliwia przede wszystkim szybkie i dokładne sprawdzenie poziomu alkoholu w wydychanym powietrzu, co może być kluczowe do zapobiegania tragicznym, naprawdę tragicznym wypadkom spowodowanym właśnie przez jazdę pod wpływem alkoholu. Jeżeli jesteś kierowcą, uwierz mi, musisz mieć alkomat. Alkomat Navitel A L C zero jeden Black jest wyposażony w najwyższej klasy sensor elektrochemiczny, zapewniający wysoką stabilność i powtarzalność pomiarów. Jest to, no właśnie, istotna cecha, która daje nam pewność, że otrzymywane wyniki są wiarygodne. Dodatkowo urządzenie posiada oczywiście cyfrowy wyświetlacz, na którym w czytelny sposób prezentowane są informacje dotyczące przeprowadzonego pomiaru, a zakres wynosi od zera do czterech promili, a dokładność prezentowanego wyniku to zero przecinek zero jeden promila, co sprawia, że możemy być pewni precyzyjnych danych dotyczących stanu trzeźwości, czyli nie musimy się w ogóle o to martwić. Co więcej, alkomat Navitel A L C zero jeden Black cechuje się kompaktowymi wymiarami, a wynoszą one sto osiemnaście na pięćdziesiąt cztery na dwadzieścia milimetrów, a waga to siedemdziesiąt trzy gramy. Jest niezwykle poręczny i zmieści się tak naprawdę do kieszeni, torebki czy nawet marynarki. W zestawie z urządzeniem otrzymujemy naprawdę fajne, eleganckie etui, które ułatwia przechowywanie i transport alkomatu, co czyni go idealnym towarzyszem w podróży. Co więcej, alkomat Navitel A L C zero jeden Black oferuje również sterylne ustniki, co wpływa na higienę użytkowania, a w zestawie znajduje się ich aż pięć sztuk. Należy przestrzegać pewnych zasad. A jakich? Na przykład wykonanie testu najwcześniej dwadzieścia minut po spożyciu alkoholu, czy unikanie palenia papierosów przed badaniem. Bardzo szybko się włącza. A jeżeli tego nie zrobimy, to po prostu możemy uszkodzić sensor elektrochemiczny, a tego chyba nie każdy by chciał. Ważnym elementem jest również możliwość kalibracji urządzenia, która jest bezpłatna i nielimitowana przez rok od zakupu urządzenia. Gwarancja producenta na sam alkomat oczywiście wynosi dwadzieścia cztery miesiące, a na sensor dwanaście, co, do, co dodatkowo podkreśla wysoką jakość i zaufania do tego urządzenia, czyli do firmy Navitel. Podsumowując, alkomat Navitel A L C zero jeden Black to niezastąpione narzędzie dla wszystkich kierowców i za każdym razem to powtarzam. Bo jeżeli dbasz o bezpieczeństwo własne i innych uczestników ruchu drogowego, to sprawdź ten alkomat A L C zero jeden, bo to może być właśnie urządzenie dla Ciebie. Dlaczego? Przede wszystkim z wygląd sugeruje, że mamy do czynienia z czymś naprawdę trwałym. Kwota trzysta trzydzieści dziewięć złotych jest to kwota niewygórowana. I co najważniejsze, posiada sensor elektrochemiczny. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, jak również w poprzednich latach, jazda pod wpływem alkoholu pozostaje poważnym przestępstwem, które jest surowo karane. Konsekwencje prawne za prowadzenie pojazdu po spożyciu alkoholu mogą być, no, mogą być różne, w zależności od przepisów obowiązujących w danym kraju oraz stopnia przekroczenia dopuszczalnej normy alkoholu we krwi. Czyli podsumowując, jeżeli jesteś kierowcą zawodowym, to nie zastanawiaj się. Jeżeli jesteś osobą, która jeździ na co dzień samochodem do pracy i mówi wszystkim, że, nie, że ty nie pijesz, że, że cię już odrzuciło, że nie pijesz już dwa lata, to wierz mi, lepiej wydać mimo wszystko te trzysta pięćdziesiąt niecałe złotych i mieć naprawdę spokój, bo w razie W zawsze masz urządzenie pod ręką. Pamiętaj również o niespodziewanych sytuacjach, gdzie napijesz się jednego piwa lub dwóch, a może nawet i trzech i powiesz sobie, fajnie, bo przyszedł weekend, napiję się dwa, trzy piwa i nagle okazuje się, że musisz gdzieś jechać. Nie ma taksówek w danym mieście lub są zajęte, a ty potrzebujesz jechać czym szybciej. I co robisz? Wsiadasz za kółko? No nie, bo piłeś. Ale dzięki alkomatowi możesz ten czas sprawdzić, po jakim czasie będziesz już trzeźwy. A jak szybko się on uruchamia? Zobaczcie. Uruchamiam urządzenie, naciskam jeszcze raz, piszę blow, wkładamy ustnik i dmuchamy. Nie wiem, czy widać. zero, zero, zero. Zobaczcie, tak proste urządzenie, na którym znajduje się tylko jeden przycisk, baterie A A, ogólnodostępne i kwota trzysta trzydzieści dziewięć złotych. To byłoby na tyle. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę, przycisku subskrybuj. A my, jak zwykle, widzimy się już niebawem w nowym materiale. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.